Cześć, z tej strony Flight Control, a dzisiaj następny odcinek z serii Spaceflight Simulator. W tym odcinku przygotowałem taką rakietę, która będzie... To jest łazik na, na księżyc. Najpierw trzeba go przetestować. Oczywiście w warunkach ziemskich, więc dodam tu tylko spadochron. Tak, aby... Dobra, nie, nie testujemy, startujemy. Po prostu. Jeśli filmik Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem i żaden filmik Was nie ominie. Oj, za duży kąt. O, teraz za mały. Wyłączyłem środkowy silnik, by oszczędzić paliwo, którego, które jest bardzo cenne. Włączę go, gdy będzie około dziesięć procent paliwa w bocznych silnikach. Czyli gdzieś teraz. Ojć. Dobrze, można odłączać, czyli bam, dwa naraz. Nachylić. Paliwa jest jeszcze dosyć dużo, więc powinno się udać. Ale jak się nie uda, to po prostu ulepszę rakietę. I dwadzieścia pięć. I zaraz trzydzieści. trzydzieści dwa to idealna, pre, y, idealna wysokość do zatrzymania silniku, y, silnika i zaczynania. O, ale tego paliwa było. Nawet nie przyspieszyłem. I chyba ten silnik nie wystarczy. Dlatego włączę silnik lądownika, ale całe paliwo będzie szło z tego członu, który teraz startuje, leci. Dobra, można wyłączyć. I zaraz będzie osiągnięta orbita. I orbita, no prawie. No, orbita osiągnięta. Wystarczy nawigować do Księżyca. O, idealnie się złożyło nawet. I wystarczy przyspieszać. Trochę długo, ale powinno wystarczyć. Powinna wystarczyć minuta, może dwie. Więc wam to przyspieszę. Dobrze, już prawie. I jest. Wystarczy trochę przyspieszyć. No, gdzieś do dwudziestu, trzydziestu kilometrów, może pięćdziesięciu max. No, tyle. Może być. Teraz przyspieszenie. Jeszcze przyspieszyć. Trzeba ostrożnie zwolnić, bo to jest bardzo niebezpieczne, bo wystarczy trochę się zagapić i już misja nieukończona. Można się odwrócić.
Włączyć silnik. Wyorbitować. A tak poza tym to nawet nie to. To odłączyć. O nie! No i po panelu. Można zwolnić. Niestety bez panela już. Przyspieszyć. No i lecimy. Już bez panela. Niestety. Panel. Ważna rzecz. Chociaż w tej aktualizacji ojć nie w tą stronę. My nie lecimy w górę, my chcemy lecieć w dół. Ale prosto w dół. No i paliwo się skończyło. Można odłączyć i czekać, aż wylądujemy. Trochę to zajmie, więc nie będzie spowalniał akurat teraz. trzydzieści metrów na sekundę, cztery kilometry. To raczej uniesie rakietę na Księżycu, więc yy, zamontowałem taki mały silniczek. Założyłem nóżki i już, już ponad dwa kilometry. Co? Co się stało z miarą? Nagle zmieniło. Z dwustu na, na tysiąc osiemset. Można zwolnie, zwalniać, bo prędkość robi się niebezpieczna. I już prawie. Nie! Jak to się udało? To jest niemożliwe. O, jest.
Odłączone. I bam. Ojć. Grawitacja trochę. No, jedno koło wystarczy. Może. Może dwa. Może cztery. Czym więcej, tym lepiej. I w tym przypadku niestety nie mamy panela, ale mamy sam łazik. Maszyna jest dosyć lekka, bo koła ją uniosą, ale dosyć też ciężka, bo yy, nie można skręcać, obracać się bez R C S-ów, co jest bardzo dobrze, bo rakieta by wirowa-, wirowała. No i zbliża się koniec odcinka. Koła są dosyć mocne, bo potrafią podjechać po dosyć stromym kraterze oraz są dosyć szybkie, bo aż pięć metrów na sekundę. Co w takiej skali kosmicznej jest tyle co nic, ale to jest jeżdżenie na, a nie lecenie nad księżycem. Więc misja zakończona. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby żaden filmik Was nie ominął. Więc pa pa!